Fani Marvela nie mają łatwo. Ostatni dobry film to tak na dobrą sprawę Deadpool i Wolverine. Poza tym ostatnio w temacie filmu, jeżeli chodzi o Marvela, to była straszna posłucha i nieciekawie dzieje się na froncie związanym z grami. Jeżeli oczekujecie Marvel Rivals, no to niestety możecie przestać się interesować tą grą, bo to, co ostatnio się wydarzyło, to jest coś bardzo, bardzo złego, coś, co wstrząsnęło niejedną osobą. Twórcy Marvel Rivals aresztowani. Zostali aresztowani za to, że prali brudne pieniądze. Tego się nie spodziewałem. Nigdy by mi nie przyszło na myśl, że ktoś w branży odwali takie coś. Jest to dosyć poważne przestępstwo, nie jest to coś takiego małego, drobnego. Najwidoczniej ktoś miał sporo pieniędzy i chciał mieć tych pieniędzy jeszcze więcej. Niestety tak to już działa z ludźmi, że gdy mają dużo pieniędzy, chcą tych pieniędzy mieć jeszcze więcej. Jeżeli chodzi o twórców Marvel Rivals, to niestety wpadli po same uszy do nie lada gówna. Według chińskiego portalu LiveLink 9 pracowników, w tym dwóch starszych dyrektorów, zostało aresztowanych pod zarzutem prania pieniędzy. Według raportu wartość kontraktu wydaje się być warta 2 miliardy juanów, co stanowi około 278,6 milionów dolarów. W rzeczywistości jest to nieco mniej, bo 800 milionów do 1 miliarda juanów, czyli 111,4 do 139,3 milionów dolarów. Dwoma dyrektorami zaangażowanymi w sprawę są Xiang Lang i Jin Yuen. Zhang pełnił funkcję szefa działu eksportu w NetEase, a Jin był szefem działu wydawniczego firmy. Żaden z dyrektorów nie pracuje już w firmie. Firma poinformowała, że rzekoma korupcja miała miejsce w segmentach firmy, w których pracowali obaj dyrektorzy. Potwierdzili również, że 27 różnych firm zostało umieszczonych na czarnej liście z powodu powiązań z oszustem.
Boy, that escalated quickly.
Także jak słyszycie, dosyć poważna sprawa, dosyć konkretne zarzuty. Jestem ciekaw, jak to się odbije po pierwsze na samej grze Marvel Rivals, która uważam, że gdy ją testowałem, naprawdę była to solidna produkcja, która może namieszać. A druga sprawa, jak to się odbije na relacji Marvela z NetEase. W końcu NetEase musiał wyłożyć pewnie niemałą ilość siana, żeby mieć dostęp do licencji zarówno postaci, wszystkich miejsc i tak dalej, i tak dalej. Mówimy też o osobie, która była odpowiedzialna za e-sport, więc pewnie to też będzie miało jakiś tam impact na całą scenę e-sportową. Być może będzie tak, że gracze e-sportowi, zawodnicy e-sportowi się odwrócą i może nie być za ciekawie w tej też kwestii. Nawet ostatnio Blizzard tak bardzo stał się desperacki, że sprawił, że powrócił tryb klasyczny 6 kontra 6, klasyczne skiny, zrobił takiego klasycznego Overwatcha w Overwatchu 2. Na razie traktują to jako taki tymczasowy tryb, ale coś czuję, że to może wejść na stałe.
Ja osobiście nigdy bym się nie spodziewał, że w branży gier dojdzie do prania pieniędzy. To jest dla mnie nie lada szok. Oczywiście słyszało się o różnych występkach, czy to przekupywanie recenzji i różnego rodzaju wewnętrzne jakieś tam aferki, ale to jest naprawdę już taki spory, spory kaliber. No nic, zobaczymy, co czas pokaże. Ja osobiście jestem na ten moment 50-50, jeżeli chodzi o tą grę. Samo też Marvel Rivals będzie miało premierę 6 grudnia tego też roku. Gra byłaby świetnym prezentem na Mikołaja, ale w świetle tych paskudnych wydarzeń, no nie jest to już taki bardzo fajny prezent na Mikołajki. Także dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej całej aferze. Czy nadal jesteście zainteresowani Marvel Rivals, czy patrząc przez pryzmat tego, co się wydarzyło, stwierdziliście, że nie, sorry, wysiadam z tego pociągu, nie chcę mieć do czynienia i nic wspólnego z tą grą, jak i z twórcami tej gry. Ode mnie w tym filmie to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. Jeżeli jesteście nowi, no to zostawcie suba z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Peace, yo!